Hejka, tu Dominika i witam Was w Zajegraniu, a dzisiaj sporządziliśmy dla Was listę top dziesięć najlepszych według nas gier typu M M O. Rynek od kilku lat zalewany jest tytułami tego rodzaju, ale wielu graczy częścią tytułów szybko się nudzi. Na czym więc warto zawiesić oko? Zobaczymy. Terra Rising to M M O R P G wyróżniające się tym, że posiada system walki nie oparty na systemie targetowania. A co to oznacza? Tyle, że podczas walki musimy wykazać się swoim własnym refleksem. Dzięki temu gra staje się o wiele bardziej dynamiczna i wymagająca. Warto pochylić się nad tym tytułem, jeżeli męczą Was monotonne rozgrywki, gdzie przeciwników zamienia się tabem. Skyforge to pozycja stosunkowo świeża, ale już zdobywa licznych fanów. W grze prowadzimy postać w jasnym celu. Mamy stać się Bogiem. Dzięki Atlasowi w niebo wstąpienia będziemy mogli korzystać z wszystkich dostępnych dla jednej postaci klas. Tak więc panuje kompletna dowolność rozgrywki. Reszta bez zmian, czyli zdobywamy doświadczenie, odblokowujemy talenty, wykonujemy questy P V P oraz P V E. Klasyka. Tibia. Ta pozycja może być zaskoczeniem, ale gra sprzed ponad dziesięciu lat wciąż trzyma w garści ponad dwieście pięćdziesiąt tysięcy graczy. M M O nietypowe, bowiem jedno z najstarszych, a do tego osadzonych w grafice dwa D. Dziś to już antyk, ale wciąż grywalny, szczególnie na wolniejszych maszynach lub z chęci odczucia czystej nostalgii za czasami gimbazy. Swojego czasu Tibia była numerem jeden w reportażach o uzależnieniach dzieciaków od gier w Polsce. Guild Wars dwa to kontynuacja przeboju z dwa tysiące piątego roku. Starożytne smoki, nowe technologie, magia i wiele innych sztandarowych motywów sprawia, że Guild Wars to klasyka gatunku. Co ciekawe, system zdobywania doświadczenia zakłada, że każdy level wymaga zdobycia takiej samej ilości punktów oraz poświęconego czasu. Tak więc przez osiemdziesiąt możliwych do zdobycia leveli każdy level będziemy wbijać tyle samo czasu. Warhammer Online miało być rękawicą rzuconą World of Warcraft. Niestety nie spełniono oczekiwań graczy. To jedna z niewielu gier, gdzie pograć można było przedstawicielem chaosu czy biegać po świecie jako Skaven. W dwa tysiące trzynastym roku serwery gry zostały wyłączone, głównie na skutek spadającej ilości graczy oraz wygaśnięciu licencji od Games Workshop. planetside dwa to pozycja dla fanów szybkiej akcji typu F P P na ogromnej wielkości mapach z armią graczy za plecami. Rozgrywka polega na ciągłym zdobywaniu dominacji na określonym obszarze planety. Po dziś dzień planetside dwa trzyma rekord jako największego shootera online, gdzie podczas jednej rozgrywki na mapie obecnych było aż tysiąc sto pięćdziesiąt osiem graczy. To się dopiero nazywa symulator bitwy. Neverwinter. Tu podobnie jak w Terra Rising walki polegać będą na naszym refleksie. Świat gry to znany i kochany system D and D.
Nie trzeba więc nikomu go przedstawiać. Gra mocno skupia się na historii pojedynczego gracza i jego ścieżce fabularnej, choć oczywiście questy i kampanie wykonujemy wspólnie z innymi graczami. Obecnie do gry wydanych zostało już pięć dodatków. Star Wars Old Republic. Ten tytuł również miał być konkurentem dla Blizzardowego giganta. Plan ambitny, no niestety niewykonany. Po około roku obowiązkowo płatnej subskrypcji gra przeszła na model free-to-play z licznymi mikropłatnościami. Old Republic trzyma jednak swoją pozycję mocno, głównie dzięki wydawanym co jakiś czas dużym dodatkom oraz wprowadzeniu typu rozgrywki niedostępnych w innych grach. M M O jak na przykład bitwy myśliwcami w przestrzeni kosmicznej. Final Fantasy A Realm Reborn to w Polsce tytuł może nie rozchwytywany, ale na świecie gra ma ugruntowaną pozycję. Rzesza oddanych fanów oryginalnej serii gier Final Fantasy przyjęła ten tytuł dość ciepło. Głównie za sprawą bardzo licznych odniesień i smaczków ukrytych w grze tyczących się fabuły poprzednich gier. Mimo że sama gra nie wprowadza do kategorii gier M M O niczego nowego, to właśnie fani stanowią największą zaletę tej produkcji. Na miejscu pierwszym oczywiście World of Warcraft, któremu wietrzono rychłą śmierć już kilkakrotnie. Choć swoje najświetniejsze lata ma już za sobą, wciąż jest to gra, z którą nie mogą równać się inne tytuły. Ogromny świat, setki questów i tysiące N P C-ów to zabawa, która praktycznie nie ma końca. Blizzard nie daje odpocząć i nie spoczywa na laurach, wydając wciąż nowe dodatki i modyfikacje do gry, przez co żywotność WoWa została mocno wydłużona. Gra doczekała się książek opartych na fabule gry, a niebawem czeka nas hollywoodzki blockbuster, który raz jeszcze pokaże światu, kto rządzi w świecie gier M M O. To wszystko na dzisiaj. Dajcie znać w komentarzach, której gry zabrakło waszym zdaniem w zestawieniu i jakie top dziesięć chcielibyście zobaczyć w kolejnych odcinkach. Także dajcie łapkę w górę, subujcie kanał, no i do zobaczenia niebawem.